Nazywam się Grzegorz Makarczuk, reprezentuję firmę Katalpa, producenta domów drewnianych z Ostródy. Zajmujemy się budową domów w technologii szkieletowej. Nasze domy zaczynają się już od 300 tysięcy złotych brutto. Pełną ofertę projektów i dostępnych domów mamy na naszej stronie internetowej katalpa.com.pl. Domy budujemy w całej Polsce, tak, realizacje są w całej Polsce. Sama budowa jest szybka, bo domy są prefabrykowane, więc przyjeżdżają już na plac budowy w gotowych elementach, więc domy budujemy od 7 do 14 dni. Czas oczekiwania wynosi około roku, natomiast jest to czas, który jest potrzebny dla inwestora, aby przygotować się odpowiednio do budowy, czyli uzyskać pozwolenie na budowę i wykonać fundament zgodnie z naszym projektem. Domy budujemy od 60 metrów kwadratowych do 102 metrów, taki największy w tej chwili projekt mamy w ofercie.